Rozperdonić skorwieli. Choć to korwo jedna.

Dryn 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 słuchać, ja jo, ars popitam res pereste estet od a im werding, ty killam rican, jak ich kilnąć, ci ożyj, co ty być ci for, ci zbyć, donke 4 kilotony odpalać go przez telefons, a o ponikwia ich kolnąć bas oddajma. Катюша, на высокий берег на крутой, Выходила на берег Катюша, на вы... G, высокий берег на крутой, Хлопаки. Выходила... Которого... Хлопаки. ...любила, того, чьи письма берегла. Prata wo katorowal lupila, prata wo ci pisma Chłopaki. Kochwale saddajna. including a naval base and a nuclear missile. Moi jest, base Je housing Russian ICBMs as regular Russian military forces moving. Co za jebanym. Twoje pole. Mój przyjacielu byłeś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, podniecałeś mnie. Kupiłem durek, durek z tą domy. Chciałem wyruchać gdzie na balkonie. Lecz ty się bałeś, no bo wiedziałem przecież cieszę. Ja mam kutasa, mam kutasa po kolana. Jak mi stanie, każdy pan boi się. Lecz ty się nie martw, mój przyjacielu, wyrucham ciebie.